Cześć, z tej strony Donia Domi. Dzisiaj mamy 10 zdrapek Vabank za złotóweczkę oraz taki bonusik Kasa King. Zobaczymy. Bonusik zdrapiemy sobie na koniec. Przybliżymy i drapiemy Twoją liczbę. Twoja liczba 19. Gra pierwsza 19 za 5 zł. Ale numer w pierwszej zdrapce. Gra druga 17, 19. Mamy znowu 19 za 5 zł. Co tu się dzieje? Gra trzecia 15, 16 i 20. Ale super, mamy 10 zł. Kolejna zdrapka. Twoja liczba 14, 20, 12, 17, 18, 11 i 19. Niestety przegrywamy. Twoja liczba 13, 15, 19, 14, 16, 17 i 12 niestety. Następna zdrapeczka 17, 18, 13, 14, 12, 15 i 11. No niestety. Kolejna twoja liczba 12. Mamy 12. Uwaga. 2 złote. 11, 20, 17, 15 i 13. 12 mamy 2 złote. Wygrywa. Następna twoja liczba 17, 14, 20, 19, 18, 16 i 12. No niestety. Kolejna twoja liczba 11, 16, 17, 19, 20, 14, 18. No niestety. Kolejna twoja liczba 19, mamy 15, 20, 18, 12, 14 i 17 niestety. Kolejna twoja liczba 19, 16, 13, 15, 18, 14 i 20. No niestety. I ostatnia z 10 twoja liczba 20, 18, 16, 15, 11, 13 i 19. No niestety. I drapiemy bonusik Kasa King.
Złotóweczka, 15, złotóweczka. O, i mamy złotóweczkę. Ale fajnie. Myślę, że dzisiejszy odcinek zakończył się powodzeniem. Mamy złotówkę w kasie King. Tutaj mamy 10 zł i 2 zł. Dzięki za oglądanie. Myślę, że odcinek się podobał. Zostawcie łapkę w górę i mile widziane będą subskrypcje.